Nowy sezon prelekcyjny, nowe rozczarowania. Eurowizja jest coraz bliżej, już dwudziestego szóstego lutego będziemy mogli zdecydować o naszym polskim reprezentancie. Nasza telewizja jak zwykle jest trochę spóźniona, ale nie ma co narzekać, przecież dzięki temu artyści mieli więcej czasu, żeby dopracować swoje utwory, prawda? Przekonajmy się, ja jestem Grot i dzisiaj ocenimy sobie kawałki z preselekcji. Jak zobaczyłem listę artystów, których T V P wybrało, byłem przerażony. Większość z tych nazwisk jest naprawdę zerowym zaskoczeniem. Duża część z nich już w przeszłości współpracowała z T V P, czy to przy okazji The Voice'a, czy jakichś innych koncertów. W momencie, kiedy nagrywam ten film, do odsłuchu w całości jest dostępne siedem z dziesięciu utworów.
Siema, szybka dogrywka, bo akurat jak montuję ten film, to pojawił się w całości kawałek Jana, Champion. E, przesłuchałem, moja opinia się zupełnie nie zmieniła.
Dwa są dostępne w dość długich fragmentach i jedynie utwór Alicji Szemplińskiej zostaje niewiadomą do dwudziestego czwartego lutego. W piątek pojawi się pełna wersja do odsłuchu. Co do Alicji mamy bardzo ciekawą sytuację, bo to jest kolejny artysta, który po odwołaniu konkursu w dwa tysiące dwudziestym roku próbuje w tym roku wrócić na Eurowizję. Po tym jak nie zostali wybrani wewnętrznie do reprezentowania swojego kraju w następnym roku. Damir Kedżo z Chorwacji, Ulrikke z Norwegii i Lulu z The Mamas ze Szwecji próbowali wrócić w tym roku na Eurowizję poprzez ich koncerty preselekcyjne, niestety bez sukcesu. Czy Alicję czeka to samo? Obawiam się, że tak. Ja mogę ocenić to, co słyszałem do tej pory, a no niestety jest mizernie. Przejdźmy do zestawienia. Na samym dole tabeli pojawi się Blanka i Solo. Podobnie jak rok temu mamy w preselekcjach ten jeden utwór, który stacje radiowe katowały przez ostatnie pół roku i już zdążył się każdemu znudzić. I gdyby to chociaż był sensowny kawałek, ale, ale nie, nie jest. Moim zdaniem jest absolutnie koszmarny i nawet Mikołaj Trybulec w Kredytach go nie ratuje. To jest ten rodzaj muzyki, jakiego ja po prostu nie potrafię znieść. I dlatego Blanka ląduje u mnie na ostatnim miejscu. Zostawmy muzykę latynoską latynosom. W zeszłym roku Karolina Stanisławczyk pokazała, jak się do tego nie zabierać. Chanelka z Hiszpanii, wręcz przeciwnie. Blanka, jeszcze jesteś z mojego miasta. Szczecin przeprasza za Blankę. Numer osiem. Maja Hyży, Never Hide. Tam, gdzie kończą się pomysły, tam zaczyna się desperacja. Ja wierzę, że pomysł na ten kawałek był, ale skończył się tak w okolicach drugiego wersu refrenu, do którego trzeba było jeszcze coś dołożyć. Ten sam problem mam chociażby z Unholy Sama Smitha, który ma świetny refren, ale zwrotki nie domagają. Tylko że tutaj no wszystko nie domaga. Maju, proszę zejdź na ziemię. Wiem, że masz ego top, tak jak ja, i każdy eurowizyjny kawałek zapowiadasz jak największe osiągnięcie ludzkości. Ale nie ten droga, serio. Miejsce siódme to będzie Ahlena i Booty. Podejrzewam, że teraz wielu z was jest w szoku, kiedy zobaczyło, że to nie jest ostatnie miejsce, bo w większości topek tych, yy, które już zostały udostępnione, widziałem, że to jest najczęściej sam dół tabeli. No ale mimo szczerych chęci, to ja nie jestem w stanie tego umieścić niżej. Nie spodziewałem się, że kiedykolwiek usłyszę w polskich preselekcjach piosenkę o sobie i Chyba bym wolał, żeby to się nie wydarzyło. Fajnie, że ten kawałek się w ogóle pojawia. Wyróżnia się na pewno w taki sam sposób, jak w zeszłym roku wyróżniał się Unmute. I o tym się na pewno będzie mówić, tylko szkoda, że w tym wielkim szumie medialnym po prostu zabrakło dobrego utworu. To, co tutaj mamy, to jest taka, nie wiem, Lizzo po godzinie w Gorzowie. Może wyjdzie z tego jakiś trend na TikToka, ale na więcej bym nie liczył. I uwaga, tutaj myślę, że czterech kandydatów, o których teraz będę mówił, można by po prostu zebrać taką jedną wielką papkę, skondensować ich między miejscami e, szóstym a trzecim, pozmienić tą kolejność, bo ona zupełnie się nie będzie liczyć. Te wszystkie utwory są moim zdaniem równie przeciętne i nie ma się nad nimi co znęcać, bo potrzebujemy takich utworów. Ktoś musi zająć to szóste, siódme, ósme miejsce w konkursie. Pamiętacie siostry Szlachta z zeszłego roku? Ja też nie. Dlatego tutaj zrobimy sobie wspólną nominację dla Jana Majewskiego, Feliversów, Kuby Szmajkowskiego i Nataszy Urbańskiej na miejscach od szóstego do trzeciego. Feliversi są w tym zestawieniu chyba tylko po to, żeby pokazać jakąś gitarę na scenie, no bo wiecie, przecież Maneskin dwa lata temu coś tam ugrali, Sojusznik Sanmaryński z zeszłego roku też jakąś tam gitarę na scenie miał. Wszyscy młodzi, Feliversi też są bardzo młodzi i w momencie, kiedy to nagrywam, dostępny jest tylko fragment, który zupełnie nie zachęca mnie do tego, żebym w ogóle przesłuchał tego w całości. Papka. Sorka, ale to jest papka. Jeśli chodzi o Kubę Szmajkowskiego, zacznijmy od najważniejszego faktu na temat jego utworu. Skomponowała go dokładnie ta sama ekipa, która była odpowiedzialna za The Ride Rafała Brzozowskiego z pominięciem Klary Rubasznej. Dosłownie brzmi to identycznie jak nasz kawałek z dwa tysiące dwudziestego pierwszego, tylko że Big Daddy Energy Rafała zamieniliśmy na, wiecie, takiego Michałka z ósmej klasy podstawówki, który potrzebuje sobie podciągnąć średnią na koniec roku, żeby mieć czerwony pasek. Natomiast u Jana Majewskiego, tego przez Y na początku, e, mamy znowu kawałek skomponowany przez Mikołaja Trybulca. Kocham Mikołaja Trybulca, to jest naprawdę świetny gość, udało mi się kiedyś z nim zbić pionę po koncercie w Szczecinie, ale Trips nie jedzie do Liverpoolu. Do Liverpoolu miałby pojechać Jan. Wyobraźcie sobie, że słuchacie Imagine Dragons. Współczuję swoją drogą, w ostatnim czasie ich twórczość jest nie do zniesienia. Tyle, że w tym kawałku Imagine Dragons w ogóle brakuje charakteru tego Dana Reynoldsa. Masakra. U Nataszy Urbańskiej mamy chyba najbardziej generyczny popowy kawałek, jaki w stacjach radiowych są miliony. Natasza ma to do siebie, że oprócz bycia stosunkowo kompetentną piosenkarką jest też całkiem niezłą showmanką. Pokazała to na preselekcjach jakoś piętnaście lat temu, zajmując drugie miejsce. Myślę, że wiele się od tego czasu nie zmieniło. Mimo to obawiam się, że doświadczenie w robieniu szumu na scenie nie pociągnie tak mizernej propozycji. Zostajemy w tym momencie z Janem, tym przez J na początku i dwa N na końcu, i z Dominikiem Dudkiem. Dominika dam na drugie miejsce, no bo to jest pozytywne zaskoczenie. Jak zazwyczaj po ludziach z The Voice'a raczej nie oczekuję wiele, tu mamy bardzo sensowny kawałek. Kojarzy mi się trochę z Kwiatem Jabłoni, z eurowizyjnych propozycji, no to nie wiem, zeszłoroczna Estonia, Dania dwa tysiące dwadzieścia. Be Good to jest taki kawałek, który idealnie się sprawdzi w stacjach radiowych, do posłuchania w aucie, w pracy, kiedy ma bardziej sobie grać w tle i nie przeszkadzać. Ale nie za bardzo mam pomysł, jak można by to było pokazać na eurowizyjnej scenie. Chłopak z gitarą, no to mogłoby być trochę za mało, żeby porwać publikę, nawet przy tak sensownym utworze. Naprawdę tutaj niewiele można zarzucić, tylko kurde, no trochę nie ten adres. No to na numer jeden zostaje nam tylko Jann i Gladiator. Zajebiście mnie cieszy, że Jann się w ogóle pojawił w tej finałowej dziesiątce i całkowicie rozumiem zachwyt nad tym utworem. To nie jest propozycja bezpieczna, to nie jest coś, czego można by się było spodziewać po polskiej reprezentacji, biorąc pod uwagę to, co wysyłaliśmy na Eurowizję w poprzednich latach. Dlatego no nie zdziwię się, jeśli Jann wygra głosowanie publiczności, z jury może być troszeczkę słabiej. Widzę potencjał na świetny staging, widzę mega charyzmatycznego artystę, ale brakuje mi w tym kawałka, do którego chciałbym wracać już po konkursie. To nie jest wada, no bo kawałek na Eurowizję ma przykuć uwagę publiki raz, maksymalnie dwa razy, jeśli wejdzie do finału. Strasznie mi się gryzie ta rapowa wstawka pod koniec, można by ją było wyciąć w ostatecznej wersji, ale tam jest też sporo instrumentala, który też pewnie trzeba będzie skrócić, żeby się zmieścić w trzech minutach. Nie zmienia to faktu, że Jann może nam naprawdę przynieść sensowny rezultat w finale. Nie zwycięstwo, ale myślę, że top dziesięć byśmy mieli. I tak wygląda stawka polskich preselekcji do Eurowizji w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Jest mizernie, ale nie spodziewałem się, że będzie inaczej. Na pewno mamy dużo bardziej sensowny wybór niż chociażby Litwa, która w swoim finale nie miała ani jednej dobrej propozycji. Bardzo nie podoba mi się fakt, że nie mamy w tym roku żadnego utworu w języku polskim w stawce. Czemu? Nie rozumiem tego. Przecież w zeszłym roku sześć z dziesięciu najwyżej ocenianych utworów na Eurowizji było w językach innych niż angielski. To pokazuje, że zupełnie nie ma sensu się bać. Tak samo brakuje mi tutaj jakiegoś utworu folkowego. W zeszłym roku Karolina Lizer pokazała, że można to zrobić całkiem sensownie i bez żenady. Potem przecież wygrała Opole. No i nadal. Problem jest taki, że za Eurowizję w Polsce jest odpowiedzialne T V P. Nadal wielu artystów ma kosę z T V P i nic nie wskazuje na to, żeby coś w tej kwestii mogło się zmienić w najbliższym czasie. Ta kosa jest całkowicie uzasadniona, no ale gdyby się udało tam porozmawiać z Ralphem Kamińskim, a nie, przecież on reprezentował Litwę w zeszłym roku. Mieliśmy kilka fajnych kawałków, które w ogóle się nie dostały do dziesiątki, a były opublikowane wcześniej. Bardzo podobała mi się terapia Pauli Biskup, bardzo podobała mi się propozycja od zespołu Lunaria, czyli Inferno. Ostatecznie myślę, że wybór będzie między Dominikiem, Janem a Alicją. Tylko tak jak mówiłem, jeszcze Alicji piosenki nie znamy, ona wyjdzie dwudziestego piątego, trochę za późno, żebym mógł ją wrzucić do tego filmu. Trzeba też pamiętać, że zmieniają się zasady głosowania w półfinałach. Już nie ma głosów od jury, są tylko głosy publiczności, więc sojusz polsko-sanmaryński w tym roku nie obowiązuje. Ja z tego miejsca chciałbym was zaprosić na livestream, który sobie zrobimy w trakcie trwania koncertu Tu bije serce Europy. Będziecie mogli posłuchać wtedy, jak ja komentuję te piosenki na żywo. Będę takim Arturem Orzechem bez Artura Orzecha. Ktokolwiek wygra, powodzenia w Liverpoolu. Ja teraz uciekam. Dzięki wielkie. Cześć.